Witam bardzo serdecznie na kanale Tarocistka Fortuna. Zapraszam bardzo gorąco na wiadomość dla Ciebie i zachęcam do subskrypcji kanału Tarocistka Fortuna oraz głównego mojego kanału Sunline Tarot. Także zachęcam, moi drodzy. Zaczynamy wiadomość dla Ciebie, wiadomość od kart Tarota. Moi drodzy, idzie dużo dobrego w Waszym kierunku. Jest nowa szansa w życiu, która da wiele komfortu. Idzie wyjaśnienie. As buław mówi nam o wyjaśniających się sytuacjach. Cesarzowa oraz szóstka monet. Być może to będzie poprawa finansowa, duże wsparcie od przyjaciół albo od instytucji finansowej. Możliwe, że jakieś pieniądze do Was przyjdą w najbliższym czasie, które być może były przez jakąś chwilę zablokowane. Przyniesie to wiele radości i szczęścia. Oraz, moi drodzy, w najbliższym czasie czeka Was, kochani, dużo radość, duża radość z powodu, moi drodzy, załatwienia pomyślnych spraw, być może w sądzie, czy też w urzędzie. Czy może to się z tym wiązać? Zwrot finansów oraz mądre działania. Możliwe, że będziecie się czegoś douczać, dokształcać. Jest tutaj na horyzoncie wiedza, ciekawa sytuacja, moi drodzy, związana z Waszą osobą. Poczujecie się odrodzeni w strefie komfortu, a jednocześnie, moi drodzy, doszkolicie się. Jest tutaj energia pustelnika, która mówi o czytaniu, dokształcaniu się, szlifowaniu swoich umiejętności. Wiedza będzie dla Was priorytetem w najbliższym czasie. To wszystko, moi drodzy. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Do usłyszenia.